Recording.
Także witam Was, umiłowani moi, na kolejnej nagrywce, już na kolejnym dniu. Jest to dzień piąty naszej jazdy. No, dzisiaj mamy zamiar wylądować nad polskim morzem. Pogoda nadal, widzicie, elegancka. Jest godzina siódma dziewiętnaście rano i w tym, o, jakiś ptak jas, jastrzębiowaty. Mm, także siódma rano, rzeźko, ale pięknie i słonecznie. I kitajec, jaki zajec. Zajączek biega sobie po łące. O, zrymowałem. Pędzimy. Na razie grzejemy maszynę pomalutku. Jedziemy. Powiem, powiem, że dzisiaj rano miałem takiego yy, mały kryzys. Strasznie mi w uszach szumi. O, dużo tego szutru. Yy, I, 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 i tak mi szumiało w uszach, kurczę, że no ja założę te stopery, ale jakoś nie lubię jeździć w stoperach, także wytrzymam. No nie jest to cichy kask, ten, ten Nishua, także także na chwilę obecną przerywam nagrywanie. Do zo w następnych. Kunik. Muszę sobie kurwa stanąć, bo zaraz wyjadę z mapy, zaraz spadnę mi tam kurwa ten auciak za, z, na, pod koło motocykla i przyjadę sobie go i nie będę wiedział, gdzie mam jechać.
<laughs>
Już wyjechałem kurwa. Kurwa. Okej. Żeby to zrobić, muszę ściągnąć rękawice, bo
Kwiatkowo. Jesteśmy w Kwiatkowie. O, kaczki.
to
To poszło. Cały monitoring pojazdu, ale to jest z masturbatorem. Tirów.
niech se monitorują, ja się tam nie mam, nie wstydzę. Chuj wie, gdzie mam jechać. No i za mną? Pyk.
Nie, nie ma nic to.
A to wygląda, że muszę tu jechać.
No to trzeba sprawdzić. Wiadomo przecież.
Nie, no miałem jechać prosto, ale pokazywał tak jakbym...
Sprawdź dokładnie.
Czyli na to wygląda, że mamy skręcić na Żelazną Górę.
Możesz...
No. Tak, spróbujemy.
Pojedziesz do góry, musimy jechać do góry. No, na Braniewo.
No bo tam to wracamy, tam się wracamy.
Na Braniewo, no to już tak.
Czekaj, bo tam jest chodnik, kurwa. I za tego drzewa nie widać.
O, tu sklepów.
Tu Lewiatan.
Tutaj Lewiatan, Groszek, tam z tyłu A B C, jeszcze jakiś inny. Tak wiesz, no, w jednym miejscu dużo sklepów. A tu nikt nie jeździ?
O maza.
Teraz idziemy na Elbląg czy na Braniewo?
Na Braniewo. I tak potem pojedziemy do Elbląga.
Po co?
No nie ma wyjścia, bo tam kurwa... A czyli bokiem Elbląga.
Aha, wiem, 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 która.
Także dojechaliśmy do Fromborka. Nie będziemy kombinować i szukać e, z jakiegoś zjazdu do jakiejś plaży. No tylko po prostu będziemy jechać dalej. Jak będzie mo e, możliwość zobaczenia, fajnie, a jak nie, no to trudno. No. Będziemy szukali jakiegoś dogodniejszego miejsca, żeby to sobie luknąć. Jeszcze dalej. Także jedziemy.
Recording.
Włączam się, bo...
Proszę?
Włączam, no nie, mówię tutaj, yy, widzą, że włączam się, bo tu fajne zakręty były. Takie, można powiedzieć, jak u nas. A może, a nawet, może, może nawet lepsze, bo takie
Bo mniej dziur. No nie ma dziur.
równiutkie. No jest pięknie, jest pięknie. Czekaj, czekaj. Tam mam jechać. Tak.
Chwilę stanę sobie.
Wracamy w stronę Elbląga, trzecią już ulicą. Trzecią już drogą. Wszystkie drogi prowadzą do Elbląga na, ty, na tym terenie. No chyba nie ma wyjścia ze względu na to, że tutaj przy ujściu tych rzek no chyba nie ma mostów.
Godziny otwarcia tutaj.
Także przyznam się szczerze, że chyba pierwszy raz w życiu jadę przez most zwodzony. Tak. Elunia, jechałaś kiedyś?
No raczej chyba nie.
I drugi raz jedziemy. Ja. Wisła Królewiecka. No, to dla nas przeżycie niesamowite.
To, żeby się, po prostu, żebyś ty się lepiej poczuł.
Tak jest. Właśnie, muszę się zaraz lepiej poczuć. Witam Was <laughs> na moim, na moim e, piątym epizodzie. Także dzisiaj już piąty raz jadę. O, przepraszam, przecież filmuję. Piąty, e, piąty dzień już jadę. I dzisiaj przeżywam kryzys. A, bo w sumie miało być dzisiaj lajcikowo, gdzieś tak z trzysta pięćdziesiąt czterysta kilometrów maksymalnie. A wyszło jak zawsze. Życie zweryfikowało, że znowu ponad pięćset. Do czterystu dziewięćdziesięciu coś tam zapisywał mi, zapisywał mi G P S z, z zegarka, a potem nagle przestał. Dobrze, że chociaż tyle zapisał. Na końcu filmu zobaczycie. Ale przy weryfikacji mojej pozycji na Google Maps wyszło, wyszło więcej.
Zresztą też będzie, będzie ta, ta informacja. Jesteśmy w Łebie. Także jesteśmy w Łebie. Miało, miało być, miała być Jastrzębia Góra, czy Góra Jastrząb, czy jak to się nazywa. Ale tam nie mogliśmy, no, nie mogliśmy znaleźć kwatery. Czy kwaterę znaleźliśmy, ale się okazało, że trzeba gotówką płacić. A tam nie było bankomatu, a ja nie miałem, także musiałem się do Władysławowa wracać. Do bankomatu już mi się nie chciało, także postanowiłem jechać dalej. W Łebie jest bankomat, jest Orlen i jest fajna kwatera, Villa Jar, polecam. Widać pokoik, jak wygląda. Motocykl jest yy, bezpiecznie zaparkowany. Oprócz tego jest akurat roboty są przed tym, więc musiałem się namęczyć, żeby tu wjechać. Także na pewno musiałem...
Ale z przyjazdem to nie będzie problemu, bo na tamten...
A nie będzie, bo tu w drugą stronę można pojechać.
No,
No, bo już gadałem. Także wszystko jest cacy. Także dzisiejszy epizod jest krótki. Wymęczyła mnie trasa strasznie, przede wszystkim korek. Widzieliście tam urywki z tego, z tej jazdy po tym korku. E, Motocykl mm, z tymi kuframi bocznymi i z, z tym ciężarem nie prowadzi się zbyt dobrze w takim korku przy wolnej jeździe, przy wolnej jeździe. Owszem, jak jadę szybko, no to jest, to się fajnie manewruje, fajnie się skręca, ale jak jest gdzieś wolno, trzeba jechać i skręcać, no jak Titanikiem się nim po prostu skręca. Ręce bolą, mam całe łapy czerwone, jakby nie wiem co robią. Także od siłowania się z motocyklem eee, w tym pieprzonym korku, bo można powiedzieć przez aż tutaj, aż do wyjazdu, nie by, nie by, yy, aż do wyjazdu za, za Gdynię, no po prostu jechałem w permanentnie wielkim korku, także przerąbane. Współczuję tu ludziom mieszkającym, no ale nie ma wyjścia, oni muszą też tak jeździć, także to wszystko, co miałem do przekazania z tej nagrywki. Jutro następna jazda, dalej na zachód. I pomału, pomału będziemy się zbliżać znowu do, do mojego miejsca zamieszkania. Na razie jesteśmy w takiej odległości konstans cały czas, także jesteśmy prawie nad morzem. Może dzisiaj pojedziemy jeszcze morze zobaczyć.
Kurtki, jakie ciepłe.
Nie, już, już chodziłem. Już jeszcze pokażę wam widok z hotelu. No nie jest to jakiś super, hiper, ale, ale hotelik ładny, także pogodę mamy fajną. Może jeszcze pokażę morze. Może jeszcze morze.